Witamy w dogrywce. Emir kontra Wieprz. Tutaj dogrywka polega na tym, że boty otrzymały swoje standardowe zamki. Reszta ustawień jest bez zmian.
Zdecydowanym faworytem będzie...
Słucham?
Zdecydowanym faworytem będzie...
Bot.
Bot, który?
Któryś na pewno.
A który twoim zdaniem jest faworytem w tej dogrywce?
Eee, nie wiem, jak tutaj Wieprz z wydawaniem kasy. No na razie ją wydaje.
Jeśli Wieprz będzie wydawał kasę, a wydaje mi się, że teraz będzie wydawał,
Powiem tak, ja stawiam na Wieprza.
było taki problem, to Wieprz jest faworytem. Ja też stawiam na Wieprza, bo Wieprz w tej chwili nie widzę żadnych powodów, dlaczego miałby przegrać ten pojedynek. Jeśli będzie wydawać kasę. Jeśli poprzednio Emir się nie zdołał przebić, teraz tym bardziej się nie zdoła przebić, jeśli będzie wydawać kasę. Gorzej, jeśli tej kasy znowu nie będzie wydawać. To będzie nas czekać kolejny długi pojedynek.
No chyba że zajdą jakieś takie okoliczności, że Wieprz wyprowadzi swój atak, nie będzie miał armii, albo nie zdąży jej odbudować i Emir wyprowadzi jakiś potężny atak. Ale ja mimo wszystko ze względu na kuszników stawiam na Wieprza.
Kuszników, kuszników.
Hmm?
Tylko to. Tak jakby to była jeszcze dobra jednostka.
Znaczy no... Słuchaj, moim zdaniem kusznik to jest naprawdę dobra jednostka. Jest jedna z najlepszych w tej grze.
Ale nie ma zasięgu!
Ale ma obrażenia i przybicie pancerza i to jest generalnie ultra dobrze.
Ale nie ma zasięgu!
A po co im zasięg? To tylko boty. One i tak podchodzą pod samą siedzibę.
Słuchaj, według mnie zdecydowanie lepszą jednostką od kusznika jest balista ogniowa. Jest zbyt drogi, żeby go robić. Po prostu jest zbyt drogi. Za cenę kusznika można zbu- za cenę chyba dwóch lub trzech kuszników można zbudować balistę ogniową. Balista ogniowa spokojnie rozjeżdża kuszników.
Z jednej strony okej, ale z drugiej strony e, balist ogniowych nie możesz postawić na wieżach.
Ale łuczników możesz postawić na wieżach, a łucznicy będą mieli wtedy większy zasięg niż kusznicy i to dużo większy zasięg.
Ale kusznikami możesz wtedy podejść pod tą wieżę i rozwalić tych łuczników.
Nie podejdziesz, bo cię zestrzelą.
Ale podejdziesz, bo są opancerzeni.
Bo kuszników będzie, bo kusznicy będą leży i będą strzelali z, z, z dużo większej odległości niż kusznicy zaczną cokolwiek robić.
Nie, bo kusznicy są opancerzeni, mogą mieć ruchome tarcze.
Ale możesz też podejść balistami ogniowymi.
Ale balisty...
A balisty ogniowe możesz wystawić przed zamkiem i do nich kusznicy nie podejdą.
Wciąż uważam, że kusznicy są super dobrą jednostką.
A ja uważam, że balisty ogniowe są lepsze.
I balisty ogniowe wystawione przed zamkiem są zbyt drogie i zbyt mało bezpieczne jak na obronę zamku.
Jak zbyt drogie?
No w stosunku...
Jak mało bezpieczne?
No normalnie, masz... No bo one nie mogą stać...
A co ci podejdzie do dziesięciu balist?
Możesz mieć tak, że możesz ich zaatakować z dwóch stron, na przykład rycerzami. Wtedy już się rozdzielą na pięć. Możesz mieć, ry...
No i pięć balist.
możesz mieć rycerzy konnych, którzy po prostu zdodżują te balisty.
Jak ma, jak przeciwnik ma już rycerzy konnych i wysyła na ciebie ataki rycerzami konnymi, to, to spokojnie jest w stanie zbudować ty-, na tyle dużo balist, że, że przeciwnik nie podejdzie.
A ja się zgodzę, że balisty ogniowe są ok, ale nie zgodzę się, że są lepsze od kuszników.
Są znacznie lepsze od ku-, Mają większy zasięg.
Nie.
Mają większy zasięg. Zasięg jest wszystkim.
Nie zgodzę się.
Mają większy zasięg i są bardziej wytrzymałe od kuszników.
Ale nie mogą wchodzić na wieżę. I to jest ich problem.
Ale po co mają wchodzić na wieżę, skoro mają większy zasięg niż kusznicy?
No, po to, że nie mogą być stosowane tak naprawdę jako jednostki obronne.
Właśnie mogą.
Ale je bardzo łatwo zniszczyć wtedy.
Nie, nie zniszczysz, bo nie podejdziesz do nich.
No podejdziesz, jak masz wystarczająco dużą liczbę wojsk.
Nie podejdziesz, bo one niszczą wojska szybciej niż one są w stanie się przemieszczać.
Zależy ile masz wojsk. Jak masz dziesięć, to okej.
Jak, słuchaj, jak masz trzysta wojsk, one idą w sznurku, jeden za drugim.
No jeśli,
Balisty niszczą każdego, każdego wojownika, który podejdzie, zanim zdąży podejść następny.
no jeśli je wyślesz po sznurku, to tak, ale generalnie to możesz je wysyłać w różnych grupach z różnych kierunków po kilka jednostek.
No i ty też uwierz mi, że, uwierz mi, że balisty sprawdzą się znacznie lepiej, bo mają znacznie większe przebicie pancerza niż kusznicy.
Dobra, my tutaj dyskutujemy, a boty się tutaj leją. Jak na, jak na razie Wieprz chyba wygrywa.
I nic się nie dzieje. W sumie to nie wiem. Jak dla mnie jest remis. zero zero. Taki bardzo bezbramkowy.
Czy Wieprz wydaje pieniądze? Wydaje pieniądze, słuchaj.
No i na jest remis zero zero. Spróbuj, spróbuj takimi balista, spróbuj takimi kusznikami podejść pod, pod oddział balist.
Słuchaj, zrobimy kiedyś pojedynek. Ty zrobisz balistę, ja zrobię kuszników. I zobaczymy.
Dobrze, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt trzysta?
Ale że co? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt balist na trzysta kuszników?
A, w tym sensie. Nie no, ile się da, tyle się da.
No, dobrze.
No dobra. Ten pojedynek nie wygląda, jakby miał się rozstrzygnąć w najbliższym czasie.
To może rozstrzygniemy w międzyczasie spór między kusznikami i balistami.
Mówię ci, zagramy i zobaczymy.
No i zobaczymy. Ja jestem ciekawy. Ale to jest takie, że jak będziemy grać, to jeszcze wchodzi coś takiego jak różnica indywidualnego skilla.
No też prawda.
Gdzie ty w R P G-ach jest znacznie, znacznie, znacznie lepszy ode mnie, bo ja kompletnie nie umiem w mikro, w mikro zarządzanie i tak dalej, a, a ty trochę bardziej to ogarniasz ode mnie. Ja nie znam kompletnie żadnych taktyk do twierdzy, poza zamieniem balistami ogniowymi, a wystarczyło to do ukończenia szlaku krzyżowca.
Hmm, poczekaj, bo patrzę, co tu się dzieje, bo wieprz chyba spanikował.
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Jeszcze się nic nie dzieje.
Ja szlaku krzyżowca w sumie nie zrobiłem. Już mi się po prostu nie chciało.
No widzisz, a ja zrobiłem. I wiesz, czym zrobiłem?
Balistami ogniowymi.
Zgadłeś.
Znaczy pewnie bym zrobił, ale mi się po prostu już nie chciało, bo no już ile można tych misji tłuc? Już w pewnym momencie, nie wiem, stwierdziłem, że mi się nie chce po prostu.
Szkoda, bo te kolejne są coraz mniejsze.
Serio?
Jestem ciekawy, czy sobie poradzisz kusznikami jeden na siedmiu. Bez peace time'u.
Zobaczymy.
O, mamy kolejny atak.
Hmm. Mamy atak od Emira. Pytanie, czy on coś zdziała.
Jak zwykle zakończony niepowodzeniem.
<laughs> Mamy wieżę na ten niski mur. <laughs>
Czy w ogóle mogą wejść na ten niski mur?
Czy ci, czy ci zbrojni poszli naokoło? Mając tutaj wieżę. Oj, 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 oj.
Czy w ogóle można wejść po wieży na niski mur? Czy może ten mur jest zbyt nisko?
<laughs> W sumie nigdy się nie zastanawiałem, bo nikt nie robi niskich murów.
Ani wiesz.
Ani wiesz. Nie wiem.
No ja nigdy nie robiłem wież oblężniczych. A wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego nigdy nie robiłem wieży?
Dlaczego?
Bo wszystko co było na murach niszczyłem balistami.
Hmm.
W szczególności kuszników.
Naprawdę mnie kusi, żeby zrobić ten pojedynek.
Mnie też.
Wiesz, że, wiesz, że kusznicy na wieży mają mniejszy zasięg niż balisty?
Mówisz?
Tak, więc balisty ustawione, więc balisty ustawione pod zamkiem są w stanie zniszczyć kuszników, a oni nie są w stanie w żaden sposób odpowiedzieć.
Mhm.
Tak, zbrojni giną, em, koniec ataku.
Tak. No tylko, że, z, że kusznicy mogą wyjść z zamku, albo mogą wyjść inne jednostki z zamku, albo mamy też balisty na wieżach, albo mamy mangonele na wieżach.
Właśnie największy problem balis- z balistami jest taki, że są balisty na wieżach. I mangonele na wieżach. To jest największa kontra na balisty. A kuszników co kontruje moim zdaniem?
Co kontruje kuszników? Hmm. Nie wiem, jakieś katapulty?
Może jeszcze trebusze. Dobrze, mamy atak wieprza. Ten atak wygląda już całkiem ciekawie.
<laughs> Jak się ustawili wokół zameczku, wokół tego plusa.
A jednak już nie wygląda ciekawie.
No tak już nie wiem.
No nieważne. Ta dogrywka całkiem długo trwa.
Oj.
Emir już czterysta jednostek. Ale nie wygląda na to, żeby kolejny atak miał się powie-, po-, powieść bardziej niż poprzednie.
No dobra, jeśli do tysiąc trzystego roku nikt nie wygra, no to chyba jednak trzeba będzie ustalić jakieś nowe strategie z dogrywkami, no bo jednak te boty w wersji podstawowej i tak są mocne. Znaczy powiem tak, są na tyle mocne, że są w stanie remisować ze sobą.
Ustawić zamki bliżej siebie?
Nie, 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 nie. Nie, to bez sensu, będą mogli się atakować z zamku do zamku.
No właśnie. That's the point.
Nie, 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 nie. Myślę nad czymś innym.
Dać każdemu po dwadzieścia balist ogniowych na początek?
Albo sto kuszników.
A dwadzieścia balist ogniowych.
Hmm.
W międzyczasie nic się nie dzieje w tym pojedynku. Kolejne fale ataków, ale te fale ataków coraz bardziej nie przynoszą powodzenia.
No tak, nie wiem, gdzie oni idą. Jakimś tutaj wę- wężykiem gdzieś tutaj chcą iść.
Do bramy. Ale coś, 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 coś pokasował Wieprz.
Wieprz.
Chyba głównie do drwali.
No wieprz. Tak, spanikował. Pokasował sobie też trochę sadów, no ale już wszystko odbudował. I słuchaj, wydaje złoto.
Ale Emir ma więcej jednostek nawet po swoim własnym ataku. I ustawił balisty ogniowe w dobrej pozycji, gdzie są w stanie nawalać do kuszników ustawionych na wieży. I zniszczyły wszystkich kuszników ustawionych na wieży, więc na wieży nikogo nie ma już wieprz ustawionego. Teraz niszczy mu co chwilę domy i, i targowiska. Co prawda targowiska są darmowe w wersji moda. Ale patrz, każdy kusznik, który pojawi się na tej wieży, zostaje natychmiast zestrzelony przez balistę.
Dobrze, dobrze.
Oj, cała, cała gromada kuszników została zniszczona przez tę jedną balistę.
No ta balista przez drwali.
A balisty zwali. Ale za chwilę... O, chciałem powiedzieć kolejny atak Emira, ale tu kolejny atak Wieprza.
Mamy atak.
Co może się nie zakończyć dla niego szczęśliwie.
A Emira też w tym samym czasie. Emira w tym samym czasie.
O jasna cholera!
Ale Wieprz
O, Emir
Mama
już wygrał!
zginął. What?
mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie.
<laughs>
Tak, ten atak, ten atak się przebił.
No cóż, raj czeka.
Z której strony?
Kurczę. Nie wiem, tam musieli być chyba jakoś zestakowani ci pałkarze w jakimś jednym punkcie.
No, w dość niespodziewany i gwałtowny sposób się zakończył ten pojedynek.
Chyba tak. No cóż, kwestia timingu, kwestia skilla, tego nie wiem, ale wieprz wygrywa.
Ja powiem. Myślałem, że, myślałem, że ten atak będzie decydujący, ale dla Emira, jak widziałem te dwa ataki wyprowadzone jednocześnie, bo myślałem, że atak Wieprza już został odparty, a tu nagle, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, Wieprz wygrywa pojedynek.
Tak, punkcik leci na konto wieprza. No i co? Widzimy się w kolejnym pojedynku.